Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otwieramy 20 saszetek z kolekcji Panini FIFA 365 2020. Ostatnio jak otwierałem, trafiłem dwie rarki, więc zobaczymy, czy dzisiaj również uda się trafić. No i goldy będą również mile widziane. Będziemy tylko karty specjalne prezentować. No i na sam początek od razu mamy golda. Rafael Guerreiro z Portugalii i Theo Hernandez z Bayernu Impact Signing. Kolejna saszetka i mamy tylko jedną specjalną, a jest nią Antoine Griezmann z Barcelony. Ponownie Barcelona, Frenkie de Jong. Też jedna. Logo Napoli. Czyli jak na razie jeden goldzik. Teraz dwie specjalne. Jest logo Barcelony i gold Bernardo Silva, też Portugalia. Super, znowu goldzik. Promes z Ajaxu i Paqueta z Brazylii na karcie gold. Może sobie goldy ułożymy osobno. Tym razem Thiago Silva z Paris Saint-Germain, fans favorite i multiple z Borussii Piszczek Guerreiro. I znowu mamy tą kartę, która ma dużą wartość, koło 100 zł. Julian Alvarez z River Plate. Wpada mi ostatnio dość często. I tu mamy jeszcze multiple z Manchesteru City, Stones, Laporte, Otamendi. Andersen z Lyonu i multiple Realu Militao Mendy.
Alphonso Davies, Wonderkid Bayern. No i co, jesteśmy w połowie. 10 saszetek otworzonych. Fajne karteczki, 3 goldy, Alvarez, rookie. I tutaj mamy Marcelo, fans favorite z Realu. Vinicius, również Wonderkid Real. I pierwsza karta Power Game Changer Depay z Lyonu. Victor Luis z Palmeiras. Mamy Golda, a jest to Miranda z Brazylii i Casco z River Plate. Znowu jest Goldzik Alisson z Brazylii. I tutaj mamy Barelle, Impact Signing Inter. Pulisic z Chelsea i Head, Tobin Heath z Ameryki. Logo Juventusu. Trzy saszetki nam zostały do końca. I żadnej rarki, moi drodzy, przynajmniej do tej pory. Więc troszeczkę pechowo. Rodri, Manchester City i Zieliński, key player Napoli. Mojecho z Atletico i Multiple Chelsea, Azpilicueta i Alonso. Podobno Azpilicueta przechodzi do Barcelony. Zobaczymy, czy tak będzie. No i jeszcze raz logo Juventusu. Czyli tym razem nie poszczęściło się, jeżeli chodzi o rarki, ani jedna nie wpadła, ale za to mamy 5 goldów. Nie, 6, bo tutaj jeszcze mieliśmy Tobin. 6. 6 goldów i tego Juliana Alvareza, więc myślę, że nie był to zły unboxing. Ale napiszcie to, co Wy sobie tutaj zobaczyliście, co myślicie odnośnie kart, które mi wpadły. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć!